Dzień dobry Państwu, cześć Robert. To kontynuujemy nasze spotkanie z GstarCADem. O czym dzisiaj będziemy mówili?
<laughs> Cześć Jerzy, dzień dobry Państwu. Tak, GstarCAD ciąg dalszy. Dzisiejsze spotkanie pod tytułem Style wymiarowania. Pokrótce chodzi o to, że każdy program i tak samo GstarCAD posiada jakieś bazowe, jakieś defaultowe ustawienia. Więc również, kiedy otworzymy nowy rysunek, otrzymujemy gotowy już zdefiniowany styl tekstu oraz styl wymiarowania.
Czyli wracając na mój grunt projektu mieszkania, sprawdzimy zaraz, czy te rysunki, które ja zrobiłem, to są zgodne z tym, co być powinno.
Tak. Jasne. Zobaczmy, Jerzy. Otwieram Twój rysunek. Widzę, że narysowałeś tutaj już fajnie bloki zgodnie z naszymi zasadami. Narysowałeś też, widzę, ściany i okna.
Krzesła i kuchenkę i szafki.
Krzesła, <laughs> tak, dobrze. No i teraz zobaczmy. Jerzy, chciałbyś taki rysunek zwymiarować, opisać go tak, policzyć powierzchnię, wpisać tą powierzchnię, no ale też wstawić jakieś wymiary, ściany, osie i zwymiarować różne elementy. Więc proszę zobacz, ja w takim razie tutaj jeszcze zerknę tylko na jedną rzecz. O. Gotowe. Proszę zobacz, wchodzimy w paletę z tekstami i z wymiarami, nazywa się opis. Jeżeli będziesz wstawiał wymiar, a wymiarów mamy sporo, wymiar liniowy, dopasowany, kątowy, długość łuku i tak dalej, i wstawisz wymiar na przykład liniowy, czyli wymiar rysowany w pionie i w poziomie, i kliknę na pierwszy element i koniec tego elementu, wstawia nam się wymiar. I teraz jak zobaczysz, taki wymiar wstawia się czytelnie, prawda? Ponieważ narysowałeś, widzę, jakiś element, 3, w centymetrach to rysowałeś? W centymetrach.
No tak.
No tak, architektura. Mamy drzwi 90, zgadza się. I zobacz, 3 cm na 5 narysowałeś jakiś obiekt. Narysowałeś też gniazdko elektryczne i nasze gniazdko elektryczne wstawia nowy wymiar o średnicy, klikam na obramowanie takiego gniazdka, średnica 8 cm. Bardzo czytelny wymiar, prawda? Natomiast kiedy oddalę się od tych elementów i na ekranie widzę teraz całą ścianę, To teraz zobacz, Jerzy.
No to nic nie widzę.
No właśnie, to teraz zobacz, Jerzy.
Znaczy nie widzę wymiarów.
<laughs> Nie widzę wymiaru, bo zobacz, kiedy wstawiliśmy wymiar stąd dotąd, czyli od początku do końca naszej ściany, okazuje się, że gdzieś tam, gdzieś tam po środku jest mała taka mróweczka, czyli nasz napis, zbliżam się do niej i jest napisane 400. 400 cm, czyli 4-metrowa ściana. No zgadza się. Wstawiam wymiar jeszcze jeden klik, klik i okazuje się, że znowu gdzieś jest taka mróweczka i jest napisane 20. 20 cm murek. Super. Ale nagle okazuje się, że te wymiary, kiedy oddalę się tak, żeby widzieć cały projekt naszego,
Żeby zmieściło mi się to na mojej formatce.
no właśnie, to się okazuje, że te wymiary są totalnie nieczytelne. Dlatego przed przystąpieniem do pracy już związanej z opisywaniem rysunku, z wymiarowaniem, fajnie byłoby sobie te wszystkie rzeczy ustawić. Ponieważ CAD-a wymyślili mechanicy, branża mechaniczna, czyli rysująca raczej małe elementy, tak, śrubki, kółka zębate i tak dalej, no, przykładowo. Dlatego stworzyła te zasady pracy w milimetrach, w związku z tym również dlatego styl wymiarowania nazywa się ISO 25, co tak naprawdę jest ISO 2,5, ponieważ norma ISO mówi, że teksty, wymiary i tak dalej powinny być 2,5 mm. I dlatego my sobie podczas dzisiejszego naszego podcastu przestawimy to wszystko i ustawimy trzy różne style wymiarowania. Małe, średnie i duże, tak żeby było dopasowane do każdej branży.
No to świetnie, Robert. To już nakreśliłeś jakby temat. Przechodzimy do szczegółów.
Super, to działamy. Wiele firm robi sobie takie style wymiarowania jak małe wymiary, które są już w standardzie, średnie i duże. Czyli małe będą do wymiarowania rzeczy małych, tak jak śrubki, jakieś tam uchwyty w szafkach, klamki, okna i tak dalej. Wymiary do wymiarowania architektury, czyli na przykład budynku, gdzie nie mamy wymiarów 3, 5, 8, tylko 400 cm, 600 cm, 550 i tak dalej. I tych, co będą wymiarowali całe działki, na których ten przecież budynek stoi, no to cała działka. Tak? Jeżeli teraz wstawimy wymiar, no to ten wymiar jest już w ogóle nieczytelny, bo on jest stworzony przecież do tych śrubek. Więc można sobie stworzyć wymiary mechaniczne, te, które są już gotowe, wymiary architektoniczne, te, które będą nam dawały te wymiary pomieszczeń w centymetrach i wymiary na przykład geodezyjne, które dają nam wymiary całych działek. I wystarczy wejść w opis, w zakładkę opis i następnie kliknąć w stylu wymiarowania, który jest pod nazwą ISO 25. Tak naprawdę nie jest to ISO 25, tylko ISO 2,5, ale Windows nie pozwala wpisać tutaj kropki po prostu jako znaku specjalnego w nazwie, w związku z tym wyszło ISO 25. Norma polska, norma ISO mówi, że dobrze wyglądają teksty, cyferki w piśmie technicznym 2,5 mm. Kiedy piszemy w zeszycie do matematyki kratka w kratkę, kratka w zeszycie do matematyki ma 5 mm i piszemy kratka w kratkę, to rzeczywiście te literki będziemy wstawiali 2,5 czy tam 3 mm. No i to jest właśnie ten styl ISO 2,5.
Klikam ten pędzelek przy ISO 25 i program informuje mnie, że standardowo po zainstalowaniu systemu CAD, naszego programu CAD, mamy ten styl ISO europejski 2,5 mm, wszystkie teksty, cyferki i tak dalej, dlatego one są takie małe. Kiedy powiemy nie zmień, żeby nie zmieniać tego ISO, stworzę nowe. Mogę napisać na przykład Jurek, no ale może fajnie będzie napisać arch, że to jest dla architektów, dla budowlańców, ten większy, albo geodezja, tak? Czyli powiększymy go jeszcze. Wpisuję arch na przykład, on bazuje na tym stylu, czyli rozpoczynam z tego ISO i klikam kontynuuj. Nie przerażajmy się, proszę Państwa, tymi wszystkimi polami, które tu nam się pojawiają w tym oknie dialogowym, że tam mam linie, strzałki i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, ponieważ jest bardzo jedna fajna zakładka o nazwie dopasuj. Dopasuj, po środku mniej więcej, a następnie zjeżdżamy myszką na dół i jest jedyne pole, w którym możemy wpisać jakiekolwiek cyfry, że wpisujemy tu na przykład piąteczkę. I zobacz, że jak wpiszę 5 na przykład i zrobię OK i zrobię zamknij, to w ten sposób stworzyłem styl architektoniczny. I teraz, kiedy ja zwymiaruję nasz budynek, stąd dotąd jako ścianę, hop, to zobacz, Jerzy, teraz te napisy są pięciokrotnie większe od oryginału. Nie takie malutkie 400, tylko jest pięciokrotnie większe te ikonki, te liczby, strzałki i tak dalej. Wszystko się powiększyło pięciokrotnie.
No teraz jest czytelne rzeczywiście, bo tak to...
I taki styl wymiarowania powinniśmy po prostu stworzyć sobie, ponieważ nie ma go w standardowych opcjach programu. I dopiero takim stylem wymiarowania wymiarujemy architekturę, takim stylem będziemy wymiarowali elektrykę i tak dalej. Rzeczy związane z architekturą. Zobacz, jeżeli ten styl dla nas jest za duży teraz, no to nie ma kłopotu, kiedy wejdziemy w ten nasz styl z tym pędzelkiem ponownie i już nie tworzymy nowego, tylko zmienię go, czyli jakby przeedytuję i w tą samą zakładkę dopasuj wchodzę, mówię, może za duże te 5, za duże były te piątki, klikam czwórkę. Zrobię OK, zamknę i wszystko się uaktualnia.
Ale czy te wymiary zmienią nam się na wszystkich rysunkach? No bo załóżmy,
Tylko na tym. Dlatego ważne jest to, żeby to stworzyć najpierw, a nie na koniec projektu. Tylko ustawić sobie pracę w programie i dopiero zacząć w nim pracować, a nie najpierw porobić na oko byle jak, a potem wszystko poprawiać.
no bo jest taka sytuacja, mam jakieś urządzenie składające się z kilku elementów. Rysuję jeden element, który jest dosyć duży i wstawiam na rysunku wymiary.
Ha?
Rysuję kolejne elementy, a później dochodzę do malutkiego elementu i znowu wstawiam wymiary tej samej wielkości i te wymiary mi się nie mieszczą.
No właśnie. No pewnie, dlatego zobacz, w tej chwili masz dwa rodzaje wymiarów. Masz wymiary architektoniczne, arch i wymiary ISO. Czyli tymi wymiarami ISO wymiarujesz sobie rzeczy małe, śrubki, nakrętki, podkładki, klameczki i tak dalej.
Natomiast wymiarami dużymi, czyli wymiarami stylu arch, przełączam się z powrotem na nazwę arch, którą przed chwilą stworzyliśmy, wymiarujesz rzeczy związane z budownictwem, czyli z architekturą.
No dobrze, to wymiary związane z budownictwem to są wymiary ścian w moim projekcie.
Tak.
A wymiary ISO to byłyby wymiary szafek, doniczek,
Nie, to dalej byłyby wymiary takich rzeczy małych, czyli na przykład uchwyt do szafki, prawda, gniazdko elektryczne, te, które masz małe.
czyli to jest ISO.
Czyli to było to ISO 25, tak, ten standardowy wymiar do rzeczy małych.
Czyli raz wstawiam wymiary według ISO, a innym razem według architektury, jeżeli wymiaruję ściany.
Według tego ISO 25, a raz wstawiasz dokładnie. Okazuje się, że kiedy narysowałem symboliczny prostokąt naokoło naszego budynku, symbolizuje działkę, na której ten budynek jest wstawiony i teraz naszym stylem architektonicznym zwymiaruję tą działkę, to dalej się okazuje, że jest za małe, ponieważ wymiaruję ogromną rzecz, całą działkę, a nie ściany w budynku, albo nie malutkie rzeczy jak śrubki. W związku z tym ideałem byłoby, żeby stworzyć sobie kolejny, może już ostatni styl wymiarowania, czyli jeden będę miał do małych rzeczy, ten styl ISO 25, drugi sobie stworzyliśmy większy, czterokrotnie większy pod wymiarowanie architektury, a może teraz wejdę w opis, kliknę ten pędzelek właśnie w tym wypadku z napisem arch i kliknę na przykład ten ISO 25 jako ten bazowy i zrobię nowy styl na bazie tego ISO 25 albo na bazie tego arch, jak wolisz. Kontynuuj i również w zakładce dopasuj po środku tych wszystkich zakładek zmieniam tą wartość z jedynki bądź z czwórki, jeżeli ktoś zrobił z tamtego stylu, zmieniam na przykład na ósemeczkę. Czyli teraz wszystkie te pozostałe zakładki, jak linie, symbole strzałki, teksty, jednostki i tak dalej, zmienią się ośmiokrotnie, klikam zamknij. I takim stylem dopiero będę wymiarował moją całą działkę. O, zobacz, teraz jest czytelnie. Czyli mam duży styl o nazwie na przykład geodezja do wymiarowania działek, mam styl arch do wymiarowania architektury i styl ISO 25, czy sam sobie stworzę jeszcze jakiś tam mój o mojej nazwie, małe, na przykład średnie, duże, do wymiarowania rzeczy małych. I w zależności od tego, co chcę wymiarować, używam jednego z tych trzech styli wymiarowania.
No tak, wydawałoby się, że to powinna być oczywista sprawa, ale w programie nie jest oczywista, czyli musimy sobie to sami ustawić i dopiero w tej chwili widzę, że jest to czytelne i widzę wszystkie wymiary, a na tych malutkich elementach te wymiary są proporcjonalne do wielkości elementu.
Tak jest. Zgadza się i dlatego najpierw musimy sobie taką pracę przygotować i skonfigurować właśnie całą pracę w programie, a dopiero potem usiąść do pracy. I to jest, myślę, najtrudniejsza sprawa, jeżeli ktoś jest początkującym projektantem, początkującym CADmanem, czyli obsługującym program człowiekiem, Myślę, że to będzie stanowiło główną trudność pracy w tym programie, żeby sobie wszystko ładnie poustawiać i przygotować. Jasne, serdecznie zapraszam na kursy i my na kursach przygotowujemy sobie te wszystkie style wymiarów, style wyświetlania linii, kolorystykę i tak dalej i każdy kursant wychodzi z gotową informacją, z gotową wiedzą, wręcz z plikami gotowymi tylko do dalszego rozwoju, do dalszego uzupełniania, do czego oczywiście serdecznie zapraszam i zachęcam.
Czyli to, co powiedziałeś w tej chwili, to dokładnie pasuje do naszych złotych zasad, że trzeba robić wszystko bardzo dokładnie, trzeba być bardzo przewidującym, żeby zaplanować cały projekt już na wstępie, żeby później nie potrzeba było tego zmieniać.
No tak, zgadza się. Zobacz Jerzy, zobaczcie Państwo, jeżeli masz przysłowiowe dziecko w szkole i dajesz mu kredki, to ono nie rysuje wszystkiego na czarno, a potem bierze inne kolory i je przemalowuje i tak dalej, tylko od razu rysuje odpowiednimi kolorami, tak? Słońce na żółto, wodę na niebiesko i drzewa na zielono. I stara się od razu utrzymywać proporcje i wpisać napisy w takiej skali, żeby je były widoczne, a nie tak, że rysuje malutkie, a potem będzie poprawiał, tylko od razu pisze dużymi literami i rysuje odpowiednią kolorystyką. I to jest właśnie ta sytuacja, że musimy taki zestaw narzędzi przygotować sobie najpierw, żeby ta praca była fajna, łatwa i profesjonalna i wydajna.
Czyli trzymajmy się naszych złotych zasad i paleta tych zasad robi się bardzo uniwersalna i bardzo szeroka.
No, coraz <laughs> rośnie. Rośnie. Oczywiście każde biuro sobie takie standardy przygotowuje. Myślę oczywiście o tych biurach, które profesjonalnie podchodzą do swojej pracy, że jest taki plik standardu, jest wręcz plik napisany w edytorze czy w PDF-ie już udostępniony użytkownikom i każdy z pracowników jest zobowiązany trzymać się tych zasad.
Robert, to tak, znowu mnóstwo informacji, a teraz w jednym, no może nie w jednym, w dwóch zdaniach, w trzech zdaniach jakby podsumuj to, o czym mówiliśmy.
Proszę Państwa, najważniejsze w pracy w CAD jest porządek. Tak samo w blokach, o których mówiliśmy w poprzednich odcinkach, czy w warstwach, o których mówiliśmy w poprzednich odcinkach, czy w punktach bazowych i w przyciągania obiektów i tak dalej. Tak samo, jeżeli chodzi o styl tekstu czy styl wymiarowania, również musimy zadbać o porządek, czyli każde narzędzie wymaga ewentualnego dostosowania do naszych wymogów, do naszych standardów pracy w pracowni, no bo program na starcie daje nam jakieś ogólne ustawienia, natomiast jeżeli coś chcemy mieć napisane grubiej, cieniej, kolorowo, czy czarno-biało, czy chcemy mieć zamiast strzałek kropki bądź znaki architektoniczne, czy chcemy mieć te teksty bądź w miarę większe bądź mniejsze, bo rysujemy obiekty małe, średnie i duże, to zróbmy sobie styl wymiarowania małe, średnie i duże. Zróbmy go raz, a potem w razie czego go skopiujmy, powiększajmy, zmniejszajmy, żeby odzwierciedlało nasze oczekiwania w pracowni, ale jednocześnie też normę. Zobacz, Jerzy, norma mechaniczna mówi o strzałkach. Mechanicy, taką branżę Ty reprezentujesz, będziesz chciał mieć strzałki. Natomiast w branży architektonicznej w normie budowlanej te strzałki są niedopuszczalne.
No zaraz, no właśnie, to jest to, co ja zrobiłem, bo ja wymiarując ściany wstawiłem strzałki na wymiarach.
No właśnie, i nie ma specjalnego błędu. Podejrzewam, że rysunek, że tak powiem, pomiędzy pracowniami spokojnie będzie działał i pracował. No w szkole może się okazać, że dostaniesz dwóje. No i też może nie będzie to do końca zgodne z przepisami. Natomiast proszę zobacz, strzałki, które wstawiłeś, są na tyle duże, że ledwo co mieszczą liczbę i strzałki w tej ścianie. Dlatego jeżeli chciałbyś wymiarować coś mniejszego, to program wyrzuca tą liczbę na zewnątrz, ponieważ liczba nie mieści się pomiędzy strzałkami. Może okazać się, że jest to mało czytelne. Dlatego norma budowlana mówi, że powinieneś w naszym stylu wymiarowania, dlatego klikam z powrotem ten pędzelek pod nazwą opis i wchodzę w nasz styl arch, który przed chwilką wspólnie sobie tutaj ze słuchaczami z Tobą zrobiłem i zmienię go w jakiś sposób. I powiem, że nam strzałki, czyli nie teraz zakładka dopasuj, a zakładka wcześniejsza, druga z brzegu, symbole i strzałki, coś mi się tutaj nie podoba, a mianowicie nie chcę mieć strzałki zamknięty, wypełniony, tylko na przykład kropkę albo znaczek architektoniczny, taki patyczek. Patyczek będzie mniejszy od tej strzałki, zmieści nam się już teraz i ten patyczek, i liczba od wymiaru, i kolejny patyczek. Możesz go nawet sobie tu zmniejszyć, na przykład, że ma 1,5, a nie 2,5. Zobaczmy, kliknę OK, zamknę i zobacz, wszystkie wymiary automatycznie wskoczyły już pomiędzy linie wymiarowe, są bardziej czytelne i ten styl z tymi grubszymi takimi patyczkami jest bardziej może czytelny i architekci tak.
Tak, jest to bardziej czytelne niż to, co ja stworzyłem z tymi strzałkami, ale Robert, to miało być podsumowanie w 5 zdaniach tego, co mówiliśmy o planowaniu wymiarowania, a doszedł nam do tego jeszcze temat jeden. Także tych tematów mamy całe mnóstwo i co, zajmiemy się tym na kolejnym spotkaniu?
Tak. Tak, oczywiście. Z przyjemnością opowiem Państwu o tekstach i wymiarach. Tutaj sobie rozpoczęliśmy sobie ten temat. Natomiast
A o czym mógłbyś jeszcze teraz powiedzieć, co się wiąże z tym, o czym zaczęliśmy mówić?
no właśnie, tutaj proszę Państwa, w biurze dobrze byłoby mieć osobę, która pilnuje takich standardów CAD w pracowni. Wiadomo, że jeżeli to jest biuro tak 1, 2, 3, 5 osobowe, no to będą ludzie się pilnowali, że tak powiem, wzajemnie. Natomiast jeżeli biuro składa się już z kilku osób, które pracują na kilku piętrach, a teraz w różnych miastach, bo pracujemy zdalnie, przez internet, wymieniamy się plikami, no to tutaj o błąd i o pomyłkę i chaos jest niezmiernie łatwo.
W różnych miastach.
Dlatego pracownie Posiadają człowieka, który pilnuje takich standardów, tworzy takie standardy, wprowadza takie standardy do biura, pisze, że tak powiem, takie manuale, skrypty, szkoli ludzi, czyli przegląda, co jest ciekawego w programie, sam się szkoli, uczy się i to jest jego praca po prostu na co dzień w pracowni.
Robert, ale to jest taki dodatkowy zawód, specjalizacja, czy to wynika, jak prowadzisz kursy, to właśnie przygotowujesz ludzi do prowadzenia takiej działalności?
Aha. Jak najbardziej. Wiesz co, do tej pory, kiedy pracowałem właśnie przez 30 kilka lat w różnych pracowniach, w małych pracowniach nie było to konieczne, wystarczyło po prostu umówić się z kilkoma pracownikami, jak pracujemy, wspólnie coś stworzyć i działaliśmy. No bo siedzieliśmy wszyscy w jednym pokoju, więc wystarczyło się odwrócić na krześle i powiedzieć, słuchajcie, piszemy Arialem czy Timesem, czy czymś innym. No i wszyscy mówią, zróbmy tak, że Arialem będzie ładnie. Okej, sprawa załatwiona. Natomiast jeżeli ktoś pracuje w różnych miastach, pracujemy przez internet, pracujemy zdalnie, no już jest ciężej o takie umawianie się. Dlatego musi być coś narzucone z góry, ponieważ no, stworzenie rysunku jednego, drugiego, 50. powoduje, że ten chaos wda się nam za sekundę. I kiedy u nas w pracowni pracowało osób 8, a dostaliśmy duży projekt, pracownia się rozwinęła z dnia na dzień, szef kupił nowe biuro, wynajął całe piętro w prestiżowej lokalizacji w Warszawie, zatrudnił mnóstwo osób z różnych nawet państw, tak? Przyjechali ludzie z Anglii i tak dalej, i tak dalej. I nagle zrobiło się osób 84, to nikt nikogo nie znał. Każdy miał swoje przyzwyczajenia, każdy miał jakieś tam pliki na pendrive'ie.
I wtedy co, jedna osoba w pracowni musiała nad tym czuwać?
Chaos był ogromny. Dokładnie. I szef po prostu zrobił takie spotkanie i powiedział: Robert, to ty już nie jeździ na budowę, nie projektuj, nie rób inwentaryzacji, tylko stwórz dla nas wszystkich na bazie tego, jak pracowaliśmy do tej pory, spotkaj się z tymi ludźmi, których żeśmy zatrudnili teraz. Może też mają jakieś fajne spostrzeżenia, fajne przyzwyczajenia i fajne zasady pracy. Zróbmy z tego, upieczmy jedno ciasto, w cudzysłowie, tak, zróbmy z tego jeden fajny zbiorczy plik i opracuj taki plik, zrób z tego książkę. Powstała książeczka około 150 stron na temat warstw, bloków, zasad pracy w programie.
To już cała książka, cały projekt.
Dokładnie, powstał taki manual i od tej pory wszyscy się trzymaliśmy właśnie tego skryptu. Przeszkoliliśmy wszystkich, żeby pracowali w ten jeden sposób, czyli wystarczyło takie jednodniowe szkolenie.
To teraz mi uświadomiłeś, jak ważną rzeczą jest ustalenie tych wszystkich zasad i ile tych zasad w ogóle może być, skoro powstała z tego 100-stronicowa książka, znaczy podręcznik.
No tak.
Rozumiem, że nie powtarzałeś 10 razy tego samego rozdziału po to, żeby zrobić grubą książkę.
No, zdecydowanie. Po prostu był rozdział o warstwach, był rozdział o blokach, był rozdział o wymiarach, o drukowaniu w przestrzeni papieru, o grupach, o blokach zwykłych, blokach dynamicznych, o tym, jak powinniśmy pracować, w jaki sposób korzystać z jakichś zewnętrznych nakładek, gdzie to wszystko się znajduje, gdzie znajduje się ten plik startowy, w jaki sposób go nie zniszczyć, o X-refach i tak dalej.
No dobrze, już wystarczy, wystarczy. Już widzę, że moglibyśmy ten nasz cykl spotkań prowadzić przez bardzo długi czas i na pewno nie wykorzystamy tego wszystkiego, co ty opisałeś.
<laughs> Mam taką nadzieję, ponieważ no, naszym założeniem tutaj wszystkich podcastów w tym cyklu jest to, żeby Państwo wspólnie z nami mogli stworzyć sobie swój własny standard pracy, wypracować sobie na bazie tego, co mówimy, jakieś swoje zasady pracy w pracowni, czy wręcz zatrudnić człowieka, który wprowadzi Wam takie zasady, jeżeli nie macie na to czasu, bądź wiedzy, bądź ochoty. I tak jak właśnie wspomniałem, moja praca też polegała przez kilka ostatnich lat na pracy na właśnie takim stanowisku. Po prostu otrzymałem nowe stanowisko jako CAD manager i w biurze i musiałem dbać o te standardy. Taka osoba, czy wyznaczona osobno, tak, jako jednostkowe stanowisko pracy, czy po prostu ktoś z biura, jest osobą pośrednikiem pomiędzy biurem a całym zewnętrznym światem. Czyli jeżeli wysyłasz nam, Jerzy, plik ze swojej pracowni, to taka osoba jest zobowiązana otworzyć taki plik, zanim go roześle do innych ludzi. Czyli wszyscy są zobowiązani klienci wysyłać tylko i wyłącznie do Jurka, a nie, że ktoś do szefa wysyła, do szefowej, do mnie, do tego.
To może wysyłajmy to do Roberta, bo on napisał skrypt.
Dobrze. Czyli ustalamy, że w naszej pracowni będą wszyscy wysyłali do mnie z zewnątrz takie pliki i wtedy ja taki plik przeglądam i sprawdzam, czy są tam bloki, czy są tam warstwy, czy ten rysunek jest zrobiony w porządku, czy nie zawiera jakichś błędów informatycznych. O tym też powiemy sobie na jednym z naszych spotkań, jak to sprawdzić, czy da się po prostu na takim pliku pracować.
Czyli można powiedzieć, że jest to taka kontrola jakości tego, co my tworzymy.
Dokładnie. Kontrola jakości. Ładnie to ująłeś i dopiero wtedy, kiedy ja taki plik sprawdzam, czy to jest wszystko zrobione zgodnie ze sztuką jak gdyby, to mówię swojej szefowej czy szefowi, mówię, słuchaj, te pliki są zrobione w porządku, owszem, mają inny standard niż my, no bo wiadomo, każdy sobie może wypracować swój, natomiast trzymają się porządku i zgodnie z jakimś kluczem wszystko jest zrobione ok. I dopiero taki plik przeze mnie jest czyszczony, na przykład wyrzucam wszystkie wymiary, wyrzucam zbędne elementy, purżuję taki rysunek, czyli go odchudzam, sprawdzam, czy wszystko jest zrobione dobrze i taki leciutki, oczyszczony plik ze zbędnych informacji dopiero umieszczam na serwerze w z góry ustalonym przecież w naszym standardzie biura miejscu i wysyłam mailem do wszystkich zainteresowanych osób, czyli wysyłam do elektryków, do osób zajmujących się klimatyzacją, wentylacją, strażaków, sanitariuszy i tak dalej.
Wysyłam maila, że słuchajcie, jest już nowy plik z podkładem parteru, pierwszego piętra i tak dalej, w tym i w tym miejscu. I dopiero od tej chwili ten plik jest dalej przetwarzany i dalej jest wykorzystywany. Jeżeli coś się zmienia, znowu zewnętrzne firmy wysyłają to do mnie, ja je znowu sprawdzam, czyszczę, ustalam jednostki, czy to mają być milimetry, metry, przeskalowuję, czyszczę to, daję ludziom plik do pracy i w drugą stronę. Wszyscy projektanci projektują, projektują, są zobowiązani zgodnie z naszym szablonem pracy, z naszym standardem, stworzyć gotową dokumentację CAD, czyli w pliku DWG. Oprócz tego wydrukować rysunki do pliku PDF, ponieważ nie każdy ma CAD-a, nie każdy tego CAD-a zna, natomiast każdy ma PDF-a i każdy PDF-a zna i umie go wydrukować. Jest taki PDF obarczony, że tak powiem, informacjami o wszystkie warstwy, wszystkie elementy, linki, to wszystko musi pracować. Każdy z tych projektantów jest zobowiązany pracować zgodnie z jakimiś standardami i ja takie pliki rozsyłam dopiero dalej do klienta, w zależności zgodnie z umową, czy to ma być DWG, czy to mają być PDF-y i wysyłamy to dalej na budowę już odpowiedniej.
Czyli podsumowując podsumowanie, znowu pilnujmy porządku, pilnujmy, żeby postępować zgodnie z ustalonymi na wstępie zasadami. Wtedy jest nadzieja, że nasz przygotowany projekt będzie czytelny i pozbawiony błędów, albo przynajmniej tych błędów będzie bardzo mało. Robert, dziękuję Ci bardzo. Temat ciągle się rozszerza, ciągle przybywa nowych znaków zapytania.
To kolejny temat.
Mam nadzieję, że się spotkamy ponownie i będziesz opowiadał dalej. Bardzo Ci dziękuję.
Jak najbardziej.
Dziękuję Państwu.
Bardzo dziękuję, Jerzy, dziękuję Państwu serdecznie i do usłyszenia.